Czy to pan dzwonił?
Tak, przepraszam, czy mieszka tu profesor Krajewski?
Proszę popchnąć. Samo się otworzy.
Dzień dobry.
Czy pan był umówiony?
Ja przychodzę z polecenia pani Ebertowej.
Ach, Janeczki.
Dzisiaj.
Proszę bardzo, niech pan pozwoli. Proszę, niech pan spocznie. Pozwoli pan, że przeczytam. Janeczka pisze, że pan ma interes do męża. To może ja go obudzę?
O, nie, nie. To ja przyjdę później.
No, to niech pan po prostu poczeka chwileczkę, on i tak zaraz wstanie. A ja pójdę i zaparzę herbatkę. A może pan głodny z podróży?
Nie, nie, dziękuję bardzo.
Halo? Halo? Słucham. Tak? Dobrze, zaraz poproszę. Chwileczkę, proszę zaczekać. Karol! Karol! Halo, Karol! Słyszysz? Pospiesz się. No pospiesz się, Kopenhaga do ciebie.
Hello. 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 You are speaking. Yes. I have a lecture there. Of course, on Friday morning. Yes. I have a plane about 12. That's very nice of you. But don't worry, I may take a taxi. Well, so still Friday. Thank you very much again. Thank you. Thank you.
Dobry.
Dzień dobry.
Karolku, pan właśnie do nas.
Tak?
Przywiózł list od Janeczki.
O. Dzień dobry. Krajewski.
Dzisiaj, przepraszam.
Właśnie nalałam herbatę. Napijesz się z nami?
Chętnie, proszę bardzo. Proszę, proszę. Proszę. A niech pan siada.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję, ja piję bez cukru. Czy to pan był z Janeczką na weselu Zbyszka?
Coś poplątałeś, Karolku. Janeczki u Zbyszków nie było. Na pewno myślisz o profesorowej Zawistowskiej.
A ona to nie Janeczka?
Nie, Dorota.
A to przepraszam. <laughs> Przez chwilę miałem wrażenie, że gdzieś pana poznałem. Myśmy się chyba gdzieś widzieli, prawda?
Tak.
Nie przeszkadzajcie sobie.
Karolku, Janeczka prosi, żebyś panu dopomógł. Pan się przyjaźni z córką Janeczki. Janeczka wprawdzie tego nie pisze wyraźnie, ale ja myślę, że to coś więcej, prawda?
A jakżeście się poznali?
Na Sylwestra. W górach w tym roku.
No, to niedawno. Ma pani zdjęcie?
Nie.
Szkoda. Ja nosiłem zdjęcie mojej dziewczyny zawsze przy sobie.
A teraz już nie nosisz?
A właśnie, że noszę.
A na pewno moje. <laughs>
Tak, no my tu sobie żartujemy, a pan zdaje się ma jakąś sprawę. W czym można by panu pomóc?
Widzi pan profesor, ja jestem na Politechnice i miałem u pana profesora zdawać egzamin.
To dlaczego pan nie zdawał?
To się tak jakoś pechowo złożyło, panie profesorze. Ja chorowałem w czasie sesji. Mam coś z płucami, ciężki stan nerwów. Jednym słowem sesja przeszła i teraz jestem w zupełnie krytycznej sytuacji. I dlatego chciałem prosić pana profesora, żeby tytułem wyjątku spytał mnie pan teraz.
Wykluczone.
Kiedy moja sytuacja będzie naprawdę tragiczna, jeśli nie zdam egzaminu. Wszystkie moje życiowe sprawy pan profesor rozumie.
Niech się pan zgłosi z tym do dziekana, nie do mnie. A jeśli to na uczelnię, nie do domu.
Ja naprawdę bardzo przepraszam i nigdy bym się nie ośmielił, gdybym nie był w sytuacji bez wyjścia.
Nic panu nie poradzę, wszyscy mają równe prawa. Powinien pan zdawać w terminie. Ostatecznie powtórzy pan rok. Repetent?
Jak teraz nie znam, to koniec.
Sam pan sobie winien.
Ale ja chorowałem.
W zeszłym roku też? Rozmawiał pan z dziekanem?
Tak, i powiedział, że teraz wszystko od pana zależy.
Helenko, zabierz to towarzystwo. No dobrze. Powiedzmy, że pana przepytam. I co wtedy?
Pan dziekan obiecał, że warunkowo wpisze mnie na czwarty semestr.
Umie pan?
Uczyłem się.
A ja pana nie pytam, co pan robił. Pytam, czy pan umie.
Chyba umiem.
Co to znaczy chyba? Jeżeli pan nie jest pewny, w takim razie po co mi pan zawraca głowę? Proszę za mną. Proszę indeks. Pan siada. Pan pisze. Uprzedzam, że będę pytał pana złośliwie, bo jest pan bezczelny. Ja nie żartuję. Na gładkiej powierzchni stoi wózek, na nim naczynie z wodą. Nie to załatwię. Mhm. Z pochylni o kącie alfa stacza się przedmiot o przekroju koła. Wyprowadzić wzór na czas staczania. Mhm. Przedmiot o promieniu R. Co to może być?
Kula albo walec.
Ma pan 10 minut. A tak. Wzoru na moment bezwładności może pan nie pamiętać. To pracuje.
T. Z tym jedno. M. A. G. Alfa minus T, K, M, K, M, A. No, tak, raz, raz, A.
No to pan już gotów.
Tak.
Jak pan do tego doszedł?
No więc to wziąłem oczywiście ze wzoru na drogę w ruchu jednostajnie przyspieszonym. To moment bezwładności, przyspieszenie kątowe, co daje promień tarcie, to oczywiście jasne. To wzór wskazujący zależność między przyspieszeniem w ruchu obrotowym a w ruchu postępowym, no to, a to jest trzecia zasada, <laughs> przepraszam, druga zasada dynamiki. No i skorzystałem z wzoru danego, poprzestawiałem, podstawiłem, przedstawiałem i...
C. Ale z tego, co pan tu pisze, to tu powinien być plus, a nie minus. A jest pan tego pewny? A może jednak plus? A więc niech pan się zdecyduje, plus czy minus. Tu jest błąd zecerski w rozwiązaniach, do których nie wolno było panu zaglądać. Gdyby pan nie ściągał, wyszłoby panu dobrze.
To będzie coś pośredniego między motylem a kadetem.
Pan się zajmuje szkutnictwem?
Nie, żeglarstwem.
No jaki pan ma stopień?
Sternik morski.
No to już jest coś. Gdzie pan pływał?
Najdalej to byłem na Szetlandach i Bałtyk mam cały zaliczony. Morze Północne też. A teraz załatwiam sobie Adriatyk. No, ale to jeszcze nic pewnego.
A to jest taka moja własna konstrukcja. Widzi pan, maszt przechodzi od tu przed środkiem ciężkości. Zaraz panu pokażę. Niech pan tam wyjdzie. Ile pan ma lat?
23.
Ja w pańskim wieku miałem już gotowe prawie wszystkie ważniejsze pomysły moich prac. I marzyłem o tym, żeby pływać.
No właśnie. Ja nie wiem, ale mnie się wydaje, że to...
To nie było do pana.
Panie profesorze, niech mi pan da jeszcze jedną szansę.
Dobrze. Zagramy w orła i reszkę, dobrze? Sam pan wie, że każdy egzamin jest do pewnego stopnia loterią. A pan chyba szczególnie liczy na szczęście, prawda? Jeśli pan wygra, zaliczę panu. No więc jak? Orzeł czy reszka?
Orzeł.
No i co wypadło, bo nie widzę bez okularów.
Reszka.
A pan co wybrał?
Orła.
Aha. No to pan przegrał. Zdał się pan na los, a los się do pana nie uśmiechnął. Teraz musi się pan zachować jak mężczyzna. No, uwaga. Hop! No, no tak.
Panie profesorze, co ze mną będzie?
Nie wiem. Wsiądzie pan w najbliższy autobus i pojedzie do Śródmieścia.
Pan nie mówi tego serio.
A dlaczego?
Niech mi pan zaliczy.
Chciałem się pożegnać.
Widzę, że odezwało się w panu poczucie godności. Gdyby pan to jeszcze skojarzył z tym, że uczciwość jest od niego nieodłączna i gdyby pan zechciał zrozumieć, że młodość, którą mnie pan epatuje, nie jest jeszcze żadną wartością i że sama w sobie jest czymś żałośnie głupim. Może wtedy byłaby nadzieja, że w przyszłości będzie pan człowiekiem nie tylko w sensie biologicznym. Czy pan coś z tego zrozumiał?
Tak.
To niech pan nie zapomni pożegnać się z moją żoną. Zapomniał pan indeks.
Ale do cholery, coś pan zwariował! Trąbkę sobie pan kupisz, pan trąbił jako muzykant. Baran jeden. O idiota. Gdzie ma?